Dobra, to dzisiaj gramy w sen. Przy stole jest Emilka, Lilka, Nadia i Fifi. Gra sen jest bardzo fajna, szybka karcianka. Zaraz się dowiecie, o co chodzi. Dobra, więc każdy ma przed sobą cztery karty. Cztery karty zakryte, których nie możemy podglądać. Na początku gry każdy z graczy może podglądnąć sobie dowolne dwie karty. Bez pokazywania oczywiście innym graczom. Należy zapamiętać, jakie karty miały, miały wartości. I cały sęk polega na tym, że teraz będziemy dobierać karty ze stosu dobierania albo z, z kart odkrytych. I trzeba mieć wśród tych czterech kart, trzeba mieć jak najmniej punktów. W talii występują karty specjalne, które będziemy omawiać, jak, jak, się, jak pojawią się w trakcie rozgrywki. No to zaczynamy. Zaczynamy od najmłodszego gracza, od najmłodszego gracza, czyli od Emilki. Emilka, dobieraj kartę. Tylko pamiętaj, nie pokazuj.
Podglądam.
Dobra, Nadia miała taką kartę specjalną, gdzie tutaj jest napisane podejrzyj jedną i ta karta jej umożliwia podglądnięcie jednej ze swoich dodatkowych kart.
Ja też podejrzę jedną.
Teraz Emilka. Emilka pociągnęła taką kartę, na której jest napisane zamień dwie i ta karta pozwala zamienić jedną kartę ze, swojego, ze swoich czterech z, z dowolną kartą z innym graczem. Z kim zamieniasz, Emisiu? Ze mną. Dobrze. Tam, stamtąd sobie wzięłaś kartę, tam sobie odłóż.
Pobudka. Dobra.
Już?
Tak.
I teraz jak ktoś powiedział pobudka, to wszyscy gracze odsłaniają karty i liczymy wartość tych kart. I tutaj mamy taki specjalny notesik z ołóweczkiem i będziemy zapisywać, kto ma ile punktów. Jeżeli gracz, który faktycznie wywołał pobudkę i ma najmniej punktów, to wtedy jemu wpisujemy zero, a jeżeli nie będzie miał najmniej punktów, to dostaje dodatkowo plus pięć punktów, tak zwanych, można to nazwać punktami karnymi. Ja tutaj zrobię na szybko Emilka, Lilka, Nadia, Fifi. Więc ja mam trzy, pięć, to jest osiem, dziewięć, ja mam dziesięć punktów. Emilka ma punktów dziewięć, jedenaście, czternaście, szesnaście. Lila masz sześć, jedenaście, dwanaście, to jest czwórka.
szesnaście.
Mhm. Lilka ma szesnaście, a Nadia ma trzy, pięć, pięć, czyli Nadia ma zero. Dobra. To teraz trzeba porządnie potasować karty. Karty mamy potasowane i rozdajemy. I teraz już zaczyna kolejny gracz, czyli teraz tą turę będzie zaczynała Lilka. Wszyscy mają cztery? Mają cztery. Ostatnią kartę odsłaniamy. Dwie podglądamy i gramy do momentu, aż któryś z graczy uzyska sto punktów. Ten gracz, który jako pierwszy uzyska sto punktów, przegrywa, a ten, który gracz, ten gracz, który będzie miał najmniejszą liczbę punktów, wygrywa. Dobra, Lilcia, zaczynaj. My na tym filmiku skrócimy, my zagramy tylko trzy cztery partyjki, żeby Wam tylko pokazać, o co chodzi, żebyście zrozumieli. O, ja nie pamiętam teraz, co sobie podglądnąłem, bo się zagadałem.
Ja też nie pamiętam. No.
Dobra, trójeczka. No to w ciemno wymienimy. O, i to był dobry ruch.
Kurczaczki, no, nie przychodzą ci kotki i króliczki, nie? Karta klepsydry to jest taka wyjątkowa karta, bo gramy w sen w edycję jubileuszową i karta klepsydry występuje tylko w edycji jubileuszowej i w zależności od tego, jaką liczbę ma się tych kart w swoim śnie zgromadzoną, jeżeli parzystą, to wtedy liczymy jako zero, a jeżeli nieparzystą, to liczymy jako dziewięć. Ja mam podejrzyj jedną, więc ja sobie podglądnę.
Zamień dwie.
No, to z kim zamieniasz?
Ja zamieniam tą z Nadią, z tą.
No. Nadia?
Ajajaj.
No, Nadia, bierzesz, nie chcesz dwójki? Nie chciała dwójki. No to dobra. To ja mówię pobudka. Nie podglądam karty, tylko mówię pobudka. Ja powinienem mieć mało. Ja mam sześć. Czy ktoś ma mniej niż sześć?
Nie.
Emisia ma dziewiętnaście, czyli wcześniej miała szesnaście plus dziewiętnaście to jest trzydzieści pięć.
<laughs> czternaście,
Lilcia masz?
dziewięć.
Lilcia ma dziewięć, czyli dwadzieścia pięć. Nadii teraz coś się nie udało, ma dziesięć i czternaście, dwadzieścia cztery. A ja mam sześć, wywołałem pobudkę, czyli mi się pisze zero, czyli mam dalej dziesięć. I najważniejsze w tej grze to jest to, żeby karty były dobrze potasowane że...
I żeby dobrze się bawić.
i żeby dobrze się bawić. Oczywiście, masz rację. Bo granie w gry jest jakie?
Fajne.
A dlaczego jest fajne granie w gry?
Mm.
No bo...
Bo to zabawa.
Na pewno zabawa, a nie chodzi o to, żeby wygrać. I nie macie czasem, i nie macie czasem problemu z tym, jak przegrywacie.
Nie.
Nie.
Nie?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
Nie.
Tak? A ty się nie wkurzasz czasami, jak przegrywasz? Co, Emilko?
Nie.
Nie wkurzasz się?
Nie.
No to zobaczymy. Proszę, karty potasowane, rozdawaj po cztery.
To ja zaczynam?
Tak, teraz Nadia zaczyna.
Podglądamy dwie.
Eee, super.
<gasps> Nie!
Podglądamy dwie. Na dzień dobry, na dzień dobry pierwszy gracz dostaje w bonusie zero.
Nie. Kurczaczki!
No tak porozdawałaś, widzisz? Cztery. No dobrze, no to nic, ale już przynajmniej wiemy, gdzie Nadia spłukała zero. Jak przyjdzie karta zamień dwie, to co zrobimy?
Zamienimy zero! Nie. Nie, nie dam.
Tak. Emilko, ale usiądź ładnie. Ja nie powiem, co, jaką kartę pociągnęłaś, bo widziałem. No. Dobra, dziwnie zbiera klepsydr. Ja mam teraz taką kartę, gdzie jest napisane weź dwie, co sprawia, że tą kartę muszę odrzucić. Mogę dociągnąć dwie y, karty ze stosu. Jedną z tych dwóch, jedną z tych dwóch kart muszę odrzucić, więc odrzucę trójkę, a drugą muszę zamienić.
Ej, nie podglądaj.
O! Emiśku, chcesz, nie chcesz dwójki?
Emisia!
No, ty decydujesz. Ja bym brał dwójkę. Dwójka to jest dobra karta. No. Z którą tą kartą zamienisz? Musisz dać troszkę wyżej, wiesz, żeby było wiadomo, z którą kartą zamieniasz. Z tamtą. No. Super. Klepsydra, czyli dziewiątka potencjalna odpadła. Piątka. O, ósemka to nie chcemy. Emisiu, co? Wyrzucasz czy zamieniasz? Chyba wyrzucasz, co? Tak? No to wyrzucamy szóstkę. Uh-huh. Uh-huh. Nadia coś dostała dobrego. Wyrzuciła mi trójkę. To ja tą trójkę wezmę i teraz nie pamiętam tylko z którą kartą. A, stop. O, super.
Na zdrowie.
Dziękuję. Podejrzyj jedną.
Mhm. Ja mam znowu weź dwie. Biorę dwie. Jedną odrzucam i jedną zamieniam. No, Emilka wyrzuciła czwórkę. Lila. No, nikt nie chce powiedzieć pobudka. No to ja mówię pobudka. Odsłaniamy. I ja mam punktów dziesięć.
Trzynaście.
Udało mi się, chyba. Tak, udało mi się, bo Emilka miała dziewiątkę. Czyli ja mam dziesięć, czyli znowu pisze mi się zero. Emilka ma pięć plus dziewięć, czternaście, czyli Emilka ma czterdzieści dziewięć, Nadusia ma trzynaście,
Ja mam trzynaście. Ja mam czternaście. Trzynaście. Trzynaście.
tak, trzynaście, czyli trzydzieści siedem.
Ja mam dwadzieścia.
Lila ma jak dwadzieścia? sześć plus sześć, dwanaście, czternaście.
Aha.
trzydzieści dziewięć. Dobra.
Tata, czy tu jest ta kamera?
Tak, nad tobą jest kamera, no. O, Emilka.
O!
A nie, teraz ja zaczynam.
No!
O, to ja zaczynam, dobrze.
Patrzymy, patrzymy, patrzymy.
Podglądamy dwie.
Nie. B. B.
Nieładna karta. No.
Hmm. Nana?
Siódemeczka. Po, po takiej, po takiej reakcji Emilki wiadomo, że jest dobra karta i że zostanie zamieniona.
No, wymień.
I została zamieniona z czwórką.
Jaka karta? Dobra czy niedobra? Czyli niedobra. Mhm. Czyli odrzucasz dziewiątkę. Bardzo dobrze. Mhm.
Kurczę.
Kurczę. Nadia wyrzuciła dwójkę. To ja tą dwójkę wezmę, zamienię z tą kartą. Ale tutaj coś czuję, że Emilkę będzie ciężko pokonać w tej rundzie. Tak? Dobre karty masz? Nie można skorzystać z akcji karty specjalnej, jak leży na stosie kart odrzuconych. Można z tej akcji skorzystać dopiero w momencie, jak się weźmie ze stosu kart zakrytych. To tak w woli wyjaśnienia. Teraz ja, Emisiu.
I nie można skorzystać z tego, kiedy się ją odrzuci.
Nie, nie można. Można skorzystać z tej akcji dopiero w momencie, jak teraz się bierze kartę ze stosu kart zakrytych.
No.
Bo potem jest słabo ją użyć.
Dobrze. No, Emilko, ale poukładaj sobie ładnie karty. Bo to też jest ważne, że tych kart nie można zamieniać miejscami.
Nie chcesz trójki?
No.
Uuu.
Dobra.
Pobudka.
Wołasz pobudka? No dobrze.
Siedem. Siedem.
Pięć.
Uuu!
Emisia dziesięć. Niestety, Emisiu, nie masz najmniej, czyli masz dziesięć plus pięć, to masz piętnaście punktów, czyli czterdzieści dziewięć plus piętnaście, sześćdziesiąt cztery.
No. Piętnaście. Dziesięć. Ja siedem.
Lila ma sześć, osiem, dziesięć, czyli to jej daje czterdzieści dziewięć. Nadia ma siedem, czyli to jej daje czterdzieści cztery, a ja mam punktów pięć, czyli piętnaście.
Co? Dopiero piętnaście masz?
No tak, ja mam dopiero piętnaście. Emilka wam teraz pokaże sen, taką wersję Yy, podstawową, można powiedzieć, tak?
<laughs>
Bo teraz gramy w sen jubileuszowy, edycję jubileuszową, a tak, a tak wygląda gra Sen w wersji podstawowej, tak?
I tam nie ma klepsydr.
I Licia ma rację. W grze tej, w takim, jaki to jest kolor dziewczyny, bo wiecie, że ja mam problem zawsze z kolorami. Jaki to jest kolor pudełka? Kremowy, szary,
Szary. Nie,
Nie!
biały, żółty, nieważne.
kremowy.
W każdym bądź razie w pudełku
Jasny.
Tutaj.
mamy takie pudełko z czerwoną rybką, a na tym pudełku mamy złotą rybkę. Więc na tym, w tej grze z czerwoną rybką nie ma klepsydr i są troszeczkę inne ilustracje na kartach, tak?
I tu mamy taką.
Aha, tak, różni się też instrukcja. Tak?
Bo jeszcze mniejsze, a to wszystko jasne.
Natomiast wszystkie te karty, które mają efekty dodatkowe, zamień, podejrzyj, weź, wybierz i tak dalej, to wszystkie znajdziecie też w tej grze Sen z czerwoną rybką na okładce. Nie znajdziecie tam tylko kart z klepsydrami. Zasady gry są dokładnie takie same.
Same.
Nie.
Dobrze, Emisiu, to poskładaj już ten sen,
Tutaj. Potrzeb.
ale psujesz nam tutaj, prawda? No, super.
Dobra.
Mogę rozdawać, bo teraz ty zaczynasz. Bez ciebie nie zaczniemy. No, chodź szybko, bo ci kotka wyciągnąłem.
Emi!
Chodź szybko, bo kotek czeka na ciebie.
Kotek, kotek.
Po, podglądnij sobie cztery karty.
Już, kotek! Już idę po ciebie, kotku.
Podglądnij sobie dwie karty i bierz tego kota, bo na pewno go weźmiesz.
Łopa, łapa, łapa.
Teraz ja?
Tak, Nadia, podglądnęłaś już karty?
Łapa i łapa.
Hmm.
Emisiu, poukładaj sobie ładnie. Tak, żeby było widać, które karty sobie zamieniasz, wiesz?
Fifi?
Tak, już moja kolej? Tak szybciutko? Ja ci, ja nie pamiętam, co ja tutaj podglądnąłem. No ale dobra, może się uda.
No teraz ja.
Wymieniasz czy nie?
A ja myślę, że Emilka odrzuci tą kartę.
Hmm. A.
Mój kochany tatusiek.
Mhm.
Ble.
Nie, nieładna ta karta, prawda? Taka czaszka. Tutaj jakiś smok na wzgórzu czaszek. A ciekawe, czy ten smok wszystkich zjadł, że tam tyle czaszek. Ja mam teraz podejrzyj jedną, więc ja sobie pozwolę skorzystać.
Co tu pisze?
Emilka wyciągnęła kartę, na której jest napisane weź dwie, więc możesz wziąć dwie. Bierzesz? Jedną z tych dwóch musisz odrzucić, a drugą, a drugą możesz zamienić.
Mam twoją ulubioną.
Moją ulubioną masz? Mhm. No to odrzuć. Twoja kolej.
Wracamy pod, po przerwie.
Tak, wracamy po krótkiej przerwie.
Króciutka przerwa była. Zaryzykuję. Pobudka.
Dobrze, Nadia ryzykuje.
Dobrze.
Na dusiu.
Osiem.
Ja mam trzy. Osiem.
Ja cię, jak, e, jak Lila wytrzasła.
Obudziłam się, obudziłam się z dwoma klepsydrami i już na początek miałam zero. Potem mi przyszła czwórka i na koniec zero.
To dlaczego nie wołałaś pobudka?
Bo myślałam, że nie można po ruchu.
pięćdziesiąt dwa, bo Lili piszemy trzy, bez względu na to, że ma najmniej. Emilka ma trzy plus zero to jest dalej trzy plus sześć, dziewięć.
Uuu!
siedemdziesiąt trzy. Nadia wywołała pobudka mając punktów dziewięć.
Osiem.
pięć plus jeden, sześć plus trzy, dziewięć.
Emilka też ma dziewięć? Emilka też ma dziewięć? No, ale ja mam plus pięć.
Czyli Nadia dostaje pięć punktów karnych, czyli czternaście.
Ja mam czternaście. O.
A ja mam, miałem punktów sześć plus sześć, dwanaście plus dwa, czternaście. dwadzieścia dziewięć. Na tym polega właśnie ta gra. I jak widzicie, pięciolet, pięcioletnia dziewczynka doskonale sobie z tą grą radzi. I po pięciu partiach wyniki są takie, że ja miałem punktów dwadzieścia dziewięć, Nadia miała punktów pięćdziesiąt osiem, Lilka miała punktów pięćdziesiąt dwa, Emilka miała punktów siedemdziesiąt trzy. I gralibyśmy jeszcze pewno ze dwie kolejeczki do momentu, aż któryś z graczy przekroczyłby sto punktów. I kto pierwszy przekroczy sto punktów, gra się kończy.
A kto wygrał?
Tą za... No, na, w pięciu partiach najlepszy byłem ja, druga była Lilka, trzecia Nadia, a ty, Emisiu, byłaś ostatnia. Jeszcze ołóweczek schowaj do pudełeczka, bo w śnie jubileuszowym jest specjalna wypraska, gdzie się wszystko ładnie mieści. Ładnie wszystko poukładałaś.
Teraz ja z tatą.
Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.